Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Klubu Parlamentarnego Lewicy. Przychodzimy dziś do Państwa z kolejnymi wypowiedzeniami. Prasa podaje, że Ministerstwo Aktywów Państwowych opublikowało listę 13 osób, 13 niby prawych i sprawiedliwych. Nie widzieliśmy tej listy, ale wiemy już teraz, że ta lista to nic innego jak tylko zwykła zasłona dymna. Prezes Jarosław Kaczyński prawdopodobnie postanowił poświęcić te 13 osób, żeby chronić setki innym. Bo czymże jest ta trzynastka? 13 sprawiedliwych, parszywa trzynastka, wobec wszystkich tych nazwisk, które otrzymujemy od kiedy Lewica rozpoczęła akcję Mapy Nepotyzmu Prawa i Sprawiedliwości. Na nasz odzew odpowiedziały dziesiątki osób. Dostajemy konkretne nazwiska, konkretne funkcje, konkretne opisy koneksji z politykami Prawa i Sprawiedliwości. Proszę Państwa, dziś prezentujemy Państwu jedno z wielu następnych wypowiedzeń, z którymi wychodzimy do przodu. Pan Marcin Szczudło, mąż posłanki Aleksandry Szczudło. Warto przyjrzeć się jego oszałamiającej karierze, która nabrała tempa tak naprawdę po roku 2015, po wygranych wyborach. Od 2016 roku pan Marcin Szczudło jest obecny w PGNiG. Wiceprezes, członek zarządu PGNiG, handel detaliczny. Ale tych nazwisk jest tak naprawdę więcej. My sprawdzamy wszystkie te nazwiska, weryfikujemy te informacje i przychodzimy do Państwa z kolejną listą nazwisk.
Uruchomiliśmy jako Lewica mapę nepotyzmu, bo jesteśmy przekonani, że obsadzanie istotnych instytucji publicznych i spółek państwowych swoimi rodzinami to jest nie tylko ordynarny skok na kasę, ale to jest także osłabianie polskiego państwa. I nie wierzymy w tą metodę oczyszczenia, którą proponuje Jarosław Kaczyński, że rodziny posłów i polityków PiSu nie mogą zasiadać w radach nadzorczych, no chyba że minister Sasin uważa, że mogą, to wtedy spoko. Uważamy, że tylko presja zewnętrzna jest w stanie zmusić takie osoby jak chociażby Kewin Klotzek do zwolnienia, do opuszczenia stanowisk. Kewin Klotzek jest synem europosłanki PiSu Andżeliki Możdżanowskiej. To jest młody, dwudziestoparoletni chłopak, ewidentnie wybitnie zdolny, bo pełni dwie bardzo różne funkcje. Jest w Radzie Nadzorczej Polskiego Instytutu Wzornictwa Przemysłowego, instytucji państwowej, a jednocześnie pełni funkcję specjalisty do spraw strategii w PGNiG-u.
A więc dwudziestoparoletni chłopak, syn europosłanki PiSu, Andżeliki Możdżanowskiej, odpowiada za strategię w jednej z kluczowych polskich spółek energetycznych. Czy na pewno uważamy, że w tej kluczowej kwestii, w kluczowym dla polskiej energetyki czasie, za strategię w polskim gazownictwie ma odpowiadać Kewin Klotzek, syn Andżeliki Możdżanowskiej? Mamy bardzo poważne wątpliwości, dlatego te oto wypowiedzenie tutaj prezentujemy. Nie chcemy, żeby za kluczowe dla polskiego państwa zadania odpowiadały osoby przypadkowe, niekompetentne, tylko dlatego, że są rodziną polityków PiSu.
Proszę Państwa, ale nie trzeba być w zarządzie czy też w Radzie Nadzorczej, żeby doić państwo, żeby doić spółki Skarbu Państwa. Bo przecież wystarczy być kierownikiem, dyrektorem, ekspertem. Tak jak kolejny przykład, Marcin Emilewicz, mąż, wicepremier, mąż obecnej posłanki Prawa i Sprawiedliwości. Od 2017 roku w PKN Orlen. To oczywiście przypadek, że Marcin Emilewicz rozwija swoją karierę właśnie w PKN Orlen, podczas kiedy prywatnie jest mężem pani Emilewicz. Obiecujemy, stojąc tutaj dzisiaj, że to nie koniec, że to dopiero początek, bo przez ostatnie dni otrzymaliśmy kilkanaście następnych zgłoszeń o dyrektorach, o kierownikach, którzy także pobierają oszałamiające pensje. I to są ci, których prawdopodobnie prezes Jarosław Kaczyński nie poświęci i nie wystawi ich na tej kolejnej liście, ale my na pewno będziemy to sprawdzać.